O, ludzie! Zakochałem się! O, kurde, zakochałem się w tej dziewczynie! O Jezu, zakochałem się w niej!
You out of the darkness into the fiery light. I know somewhere we could get away. If you wanna find another
Ajajaja! Wielka dzika bomba! Zakochałem się w tej dziewczynie!
Ja już kiedyś wam kilka lat temu, dwa lata temu pokazywałem, że jest taka mała kaplica tutaj na truck stopie, na przedmieściach, na przedmieściach Vancouver. Zawsze mnie tu kusiło zobaczyć, jak to wygląda. Mają tutaj mszę w niedzielę rano, czyli kaplica, no, truckerska taka kaplica, jakby nie, Transport for Christ. Ci, co mieszkają w Ameryce, jest może ich z dwadzieścia trzydzieści w całej Ameryce, takich tutaj w Kanadzie może cztery. Mają też w Zambii jedną kaplicę i w Rosji. Więc pozwolił mi ten pan pokazać, jak to wygląda w środku. I może się załapię w niedzielę, jak tu będę, na mszę. Więc tutaj wchodzimy. Hello, sir. Hello. <laughs> To jest pan, który mi pozwolił tutaj zrobić film. Tak, tylko chcę pokazać, jak to wygląda. Tutaj macie, jak tutaj jest, można porozmawiać sobie. O, i tam jest, tutaj jest cała msza. Tam macie kuchnię. Jest y, klimatyzacja. Mówię, postaram się wrócić na mszę. Y, I tutaj pogadam jeszcze chwilę z panem. No i tak tutaj w środku wygląda, więc widzicie, macie te krzesełka, można z panem porozmawiać. So thank you very much. It's for all the fans uh, in Poland. Uh, you know, I just wanted to show how it looks inside, and probably I'll be back Sunday for the service if I can do a short video. Thank you. Thank you very much, sir. Thank you.
Ale lej, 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 la! Kocham, kurde, kto mi da na miarę tą dziewczynę? Ja pierniczę, kto mi da na miarę na nią?
No tutaj właśnie wyszedłem z tej kapliczki. No i sami widzicie, to jest na normalnym truck stopie kapliczka.
A, czyli tutaj ta denominacja, a, jak ten pan mi mówił, a, to nie jest, e, oni nie mają, to jest po prostu ogólnokształt chrześci-, jak coś kurde powiedzieć, kurde, spróbuję tak po polsku, Holender jasny, e, chrześcijaństwo, ogólnokształt chrześcijański to jest, nie, to nie, to nie ma, że to jest, e, nie, czekaj, jakie chrześcijaństwo, o czym ja gadam, chrześcijaństwo, kurde, Christian, jak jest Holender Christian po polsku, ludzie, kurczę, weź mi ktoś pomóż. Katolicy, Holender, no, właśnie, więc tu jest, to jest bardziej ogólnokształt, yy, po prostu katolic, ja, nie, no nie mogę, ludzie, dobra, słuchajcie, <laughs> kurczę, nie mogę <laughs> się wypowiedzieć. Chodzi jemu, im chodzi te całe tutaj zrzeszenie, ten Mobile Chapel, gdzie mają, tak jak mówiłem, z trzydzieści w całych tych, tych. <laughs> Kurde, no nie no. I weź tu próbuj robić film. Próbuj robić film tutaj na, na, na poważnie, kurczę, ja nie mogę się powiedzieć. No, ja, no jak to tak można, no. A, więc tak, on, <laughs> im chodzi tylko ten odłam Mobile Chapel, to nie jest odłam, to chodzi o ka- katolików tylko, tak, że wierzysz w Chrystusa i w Boga i tylko to się liczy. Nieważne, czy ty jesteś jakimś tam baptystem, chrześcijanem, czy, czy, czy Jehowym, czy, czy, czy kimkolwiek. O, właśnie. Oni tylko chcą spread the word of God, nie? No to nie wiem, mówić o Słowie Bożym. Uff, wreszcie jako tako to kurde powiedziałem, no Holender. I ludzie, widzicie, dlatego ja czasami, czemu ja nie lubię monologów? Bo mój polski jest, tak jak mówię, to jest, zatrzymał się, zatrzymał się, kurczę, w wieku dwunastu lat, więc ja nie mam słownictwa takiego wyuczonego, a szkoda, bo kurczę, chciałbym dużo przekazać, kurde, bardziej może te filmy ciekawe by były niż samo przeklinanie, ale po prostu, no ja nie umiem się wypowiedzieć jakoś tak perfekt, czy jak, bo no bo co, bo dwanaście lat, no, mój język, poziom się zatrzymał w wieku dwunastu lat i te moje przeklinania też takie same są, jak miałem dwanaście lat, no. Tylko że tak trochę mniej leciałem po tym, nie? Trochę mniej, trochę mniej kląłem po prostu, no. Kurde.
Dziewczyno, kocham cię!
Tak wygląda truck stop. Ty patrzcie, szczur, kurwa, ty szczur, szczur. Skurwysyn, ty. Szczur, kurwa. Ty szczura, kurwa, widzieliście? Patrz, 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 kurwa, gdzie, gdzie? Gostek, gostek, weź na YouTubie, chodź, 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 kurwa, chodź. Skurwysyn, patrz, ale spierdolił skurwysyn, ty. Tak spierdolił, że nie zdążyłem, kurwa, nawet. A nie, ty, to jego, jego brat musi być, czekaj, ty. Ten szczur gdzieś tu jeszcze, kurwa, jest. A, skurwysyn schował się tutaj chyba w tym. Cała, kurwa, rodzina szczurów tu w pizdu musi być, kurwa. Dobra, chuj z nimi. Znaczy, sorki, że przeklinam. Więc <laughs> piątek, wieczór na truckstopie. Patrzcie, ja tu stoję. Gostek obok mnie tym Kenworthem. Kobieta w tym Western Starze. Obydwoje na flatbedach też stoją tutaj. O, ten gostek Kenworthem z Erba. Wszyscy tutaj, kurde, stoją od środy wieczór. Czyli też, kurde, <laughs> wszystkie tutaj ziomki i ziomalki jedna stoją, bo nie ma po prostu ładunków, nie? Prawdopodobnie wszyscy do poniedziałku, tak jak ja zresztą, więc spedycja mi dzisiaj powiedziała, żebym tutaj został do poniedziałku, więc ja będę płacony za sobotę i niedzielę. Słuchajcie, no lepsze grosze takie niż nic. Mini wakacje, więc będę spędzał czas na oglądanie filmów i tak dalej, i tak dalej. A, kurczę, i co dalej? No nic, no. Spokojnie tutaj. Patrzcie, piątek, kurde. Truck stop jak zawsze raczej jest pełny już o tej porze. Jest dziewiąta wieczorem. To dzisiaj spokój, bo piątek, no. Piątek, sobota będzie spokój. Niedziela tutaj znowu się ruch zacznie, nie? A więc ja mam mini wakacje. Mam mini wakacje, kurczę. Zresztą ja jestem leniwy, kurde, nie? Więc nie przeszkadza mi. Yo, yo, yo.
Lej, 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 la!
No ludziska, mówię, wczoraj w czwartek, kurde, ostrość. Sami widzieliście, czwartek wczoraj wieczorem.
To tutaj było trochę bardziej ruchliwo, a teraz kurde cisza, spokój, nie? Piątek, sobota będzie cisza, spokój. Kurde, co ja bym tutaj mógł robić przez te dwa dni? Oprócz kurde leżenia, oglądania filmów. Na YouTubie, kurde, zajebisty kanał Vice. Znalazłem Vice, kurde, gostek z Kanady założył go. Shane Smith. To jest prawdziwy, kurwa, gostek, nie? Zajebisty. Więc tutaj, kurde, ost, ost, osto, ure, ostro ostatnio oglądam go. Znaczy go, Vice. To jest cały kanał, tylko mówię, to jest ten gostek, co założył ten kanał. No nic, kurde. Idę coś cholera zeżreć tutaj Subwaya. W tym Flyingu Jayu, co tu stoję. Kurde. Pizzę mają zajebistą, ale nie będę czekał, kurde, więc kupię sobie jakiegoś sandwicha, jakąś kanapkę w Subwayu i spadam dalej oglądać, kurde. A kurwa tego. A cholera, no. Filmy, no. Znaczy filmy. Reportaże Vice, kurde, zajebiste. Zapraszam na jego kanał, kurwa, zajebisty kanał. sześć milionów, sześć milionów.
Dajcie mi namiary na nią! Lej, lej, la! Dajcie mi namiary na nią! Ale lej, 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 la!
A więc kurde, jestem tutaj w kiblu, na tym haskim. Jeszcze tego kibla nie, nie nagrywałem. Tutaj dali mi klucz, żeby żaden skurwiel taki z ulicy nie przechodził. Tylko dla klientów. Ale klucz e, e, kurde, do tej toalety, nie? Więc trzeba się spytać, kurde, gostka, czyli właściciela sklepu, czy można pójść do tej toalety. To, że ja jestem klientem, będę kupował, dał mi klucz, woda jest, mydło jest, dmuchawa jest, obszczany pisuar jest, niby, kurde, pachnidło jest, jest, kurde, światło, jest e, niby... Ty, ale to ten, kurwa, napierdala, dobra, starczy, ty. O, kurwa, co tu się dzieje? Syfiaste te są. Kibel syfiasty jest. To, kurwa, do... Czekaj, jak to się, jak to nazwać tą? Kurwa, nie klimatyzacja, tylko to gówno, co powietrze wypierdala, kurwa, no. Nie klimatyzacja. Ty, ja już powoli mam dość, że ja mój ten cholerny polski język tracę. No i jest, kurwa... A, papier, papier, papier jest, kurwa.
Patol kurwa jest.
Nie tylko przy barze! Ty dokładnie o tym wiesz! Mistrzu podrywu możesz nazwać mnie! Moja blondi! Nie zdradzaj mnie ze szwagrem! Blondi! Nie zdradzaj mnie ze szwagrem! Nie zdradzaj mnie ze szwagrem! O!
Jak mogło zabraknąć? Oczywiście ulubionego faka do lustra. Jak zwykle. Yo, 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 Patol in the house. Kto nie lubi wypierdalać buziaczki.
Dokładnie, i na blondi! Więc zostaw mnie!